W wolnej Polsce chciałbym powitać wszystkich na tej rocznicy Powstania Styczniowego. Wolność jest po to, żeby łączyć. Myślę, takie przesłanie powinno nam dzisiaj przyświecać. Witam tutaj na tej sali wszystkich mieszkańców powiatu kutnowskiego. Witam y, przedstawicieli władz krajowych, parlamentu, przedstawicieli samorządów. Witam księży, witam prałatów, dziekanów obecnych na tej sali. Witam dyrektorów szkół, nauczycieli, młodzież. Wśród nas znajdują się także ludzie, którzy o tą wolność walczyli. Jest to pan profesor, jest także ksiądz Sposób, któremu szczególnie chciałbym tutaj podziękować i na pewno pani starosta także to uczyni za jego wkład w drogę do niepodległości, a za, zarazem za wkład w opiekę nad kapliczką Powstania Styczniowego.
Bardzo serdecznie pana profesora, witam bardzo serdecznie księdza dziekana, księdz, księży proboszczów, wszystkich. Witam bardzo serdecznie również naszych sponsorów, bez których tego typu uroczystości nie mogłyby się odbywać, ponieważ budżet powiatu jest budżetem dość skąpym. Szanowni Państwo, droga młodzieży, drodzy przyjaciele, czasem trzeba walczyć bez nadziei na zwycięstwo, gdyż lepsza śmierć niż niewola. Te słowa powiedział Winston Churchill. W historii naszego kraju są wydarzenia, o których zapomnieć nie wolno. Wydarzenia, które wywarły ogromny wpływ na życie następnych pokoleń. Do takich wydarzeń zalicza się właśnie powstańczy zryw w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku. Możemy być dumni, że Kutno i okoliczne miejscowości były tym skrawkiem ziemi, na którym toczyły się powstańcze potyczki. Możemy być dumni, że przez kilka dni Kutno było siedzibą tymczasowego rządu narodowego. Powróćmy dziś do tych zimowych dni tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku i wyraźmy hołd tym wszystkim, którzy walczyli o niepodległą Polskę.
Kiedy nie tylko nie cofnięto się pod gradem kul, ale wręcz zwarto szeregi i ruszono na atakujących kozaków. Można mówić na wiele sposobów w różnym kontekście. Choćby poprzez właśnie postać Aleksandra Rembielińskiego, który no, poprzez kontakty ze rodziną żony Zamojskimi, jak również Leopoldem Kronenbergiem, tutaj widocznym na zdjęciu, należał do grona osób tej, tego przywódc, tych przywódców Stronnictwa Białych, którzy organizowali również to powstanie. Aleksander Rembieliński, podobnie jak zwłaszcza Władysław Zamoyski, rodzina Zamojskich, był prawdopodobnie też represjonowany przez władze carskie za ten udział w tych działaniach. Być może właśnie z powodu zaangażowania się w działal-, tą, tą działalność musiał sprzedać majątek i zresztą ciężko chory wyjechać na zachód.
Rzeczywiście Kutno było przez cztery i pół dnia, przez pięć dni stolicą, stolicą Polski powstającej do niepodległego bytu. Zaraz dopowiem w szczegółach pokazane, pokazane w filmie. Chcę nawiązać do tego, co powiedziała pani starosta i pan kustosz Staszek, tak? Natomiast całe powstanie, ono, tak jak słyszeliśmy już z ust pani starosty, ono ratowało, uratowało naszą tożsamość.
Narodową, polską i naszą dążność ku niepodległej. W rozmowie w, w telewizyjnej powiedziałem, że cóż no, różnie, różnie mówią o powstaniu, natomiast gdyby nie to ostatnie ogólnopolskie powstanie, to kto wie, co by się stało, czy byśmy nie podzielili losów bliskich nam, zresztą i im byliśmy bliscy, bo De Valera, pierwszy prezydent Irlandii, powiedział, że kult Kościuszki i powstań polskich sprawił, że on walczył o niepodległość Irlandii. Walczył, mówiąc, zwłaszcza jego rzesze wspierających osób, po angielsku. Oczywiście stracili język. Większość narodu znalazła się poza wyspą, poza Zieloną Wyspą, w Ameryce. Wszelkie nazwiska z Mekki i tak dalej to są Irysze, to są Irlandczycy. Myśmy też emigrowali, ale dla nas to już była ostateczność, dla nas najważniejsza była walka o niepodległość. Utrzymaliśmy się i gdyby, to oczywiście jest gdybanie, jestem historykiem, może powinien, powinienem od tego się uchylić, tych mocnych późniejszych represjach, wtedy byłyby jeszcze mocniejsze, gdybyśmy nie okazali tej naszej determinacji, czy gdyby powstania nie było, może byśmy później w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku o jedenastego listopada walczyli jedni, w, w, mówiąc po, po, po niemiecku, jeśli idzie o zabór pruski, inni mówiąc po rosyjsku, jeśli idzie o zabór, jeśli idzie o zabór rosyjski. To mogłoby się stać. Powstanie w, uratowało naszą, naszą tożsamość. Powstanie wbiło w każdemu do, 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 do umysłu, do mentalności to, że bez niepodległej Polski nie możemy być i to wszyscy zrozumieli. Także i chłopi nie tylko e, przestali być carscy, stali się polskimi. Zresztą przesada, że byli carscy. E, Wiemy o oddziałach nawet chłopskich. E, Powstanie styczniowe, mimo ogromnej zasługi profesora Stefana Kieniewicza, nie jest jeszcze zbadane. No powiedzmy, nie ma monografii pełnej, najnowszej Romualda Traugutta. Więc tak samo w filmie, zdaje się mowa, czy w tym wystąpieniu mojego przedmówcy o robotnikach tutejszych. A chodzi o rzemieślników tak samo. Wtedy jeszcze to było płynne. Kto był robotnikiem, prawda? Rzemieślnicy to byli robotnicy.
Ciągle w opinii publicznej było, że jest rząd pięciogłowy, że ten rząd ma świetne, ukryte podziemne i bogate oczywiście, mówiono, prawda, przestrzenie w Warszawie. To on jeden był, prawda, i on decydował i pieczęć. Traugutt, jak tutaj wspomniano, tak, był człowiekiem ogromnie religijnym, pobożnym, aż to e, niektórzy nieprzychylni jemu, na szczęście niewielu takich jest, uważali, że to mogło nawet utrudniać.